Cześć, siemanko, z tej strony SquiDo, witam bardzo serdecznie, 13. odcinek SkyLarge. Oby był szczęśliwy, ponieważ idziemy dzisiaj do Endu. Na smoki. Trochę się zmieniło od ostatniego odcinka, ale niewiele. Najbardziej się zmieniło tam. Tam naprawiłem portal. Oraz w domu są schody oraz enchanting table, więc no w sumie nic ciekawego. No, ale mogę sobie teraz dzięki temu mobgrinderowi epickiemu expić. Umieściłem tam kilka tych spawnerów, spawnery zombie, pająków i szkieletów. Więc tam jest naprawdę ciekawie, wystarczy podejść, no i tam się spawnują. W międzyczasie pokażę, jakie enchanty udało mi się tutaj wbić. No, zbroja standardowa, nic nie będę zmieniać. Diamentowa siekierka. Mieczyk. No, na kilofie. Co ja chciałem, żeby weszło na kilofie? Fortuna. Tak, fortunę chciałem na kilofie, to chyba najbardziej. Ale nie, no nie weszło, no i co teraz? I teraz trzeba będzie ją jakoś z książek pozyskać. Była tu gdzieś? Nie, nie ma tutaj fortuny. Ale jest looting chociażby, co mogę do miecza wsadzić. No, i bierzemy ten łuk na wyprawę. Bierzemy też Night Vision, bierzemy też Instant Health'a. A większość rzeczy, co ja tutaj mam, to sobie mogę chyba wyrzucić. Fajnie też, że wydropiłem, a, tutaj do dropu, wydropiłem marchewki i ziemniaki. Może coś z tego będzie, jakiś, nie wiem, cokolwiek. Więcej strzału zabieramy. No i wychodzą strzału dokładnie 2 staki. Jeśli jakiś dźwięk był dziwny przed chwilą, to przepraszam bardzo. Coś telefon się mój odezwał. On tak właśnie ma od jakiegoś czasu jakiś taki dziwny błąd, że no, że bez przyczyny tak się odzywa, no cóż. Nie powinien właśnie. Ale co zrobić? Dobra, no to lecimy chyba, prawda? Jakoś to trzeba właśnie zorganizować. Aha, miałem sobie mleko zamiast tej wody zabrać. A, może mam drugie wiadro? Nie, nie mam. Tutaj sobie wrzucimy mleko. Wodę, żeby jej nigdzie nie wylewać, no to wylejemy sobie tutaj. I zaraz wbijamy do endu.
No okejka, nie ma tutaj żadnej świątyni, jest tylko zwykły portal, świątynia się wybuduje później. Ja nie wiem, co tam w ogóle będzie, czy jestem tu dobrze przygotowany, no chyba. O, dobra, 300 taki są strzał prawie, znaczy 2,5. No chyba tak, żeby się nic nie skraszowało, błagam. O co tutaj chodzi w ogóle, ale będzie tam zadyma podobno. Ojej, że mi kompa czasem nie wywaliło. Aha, właśnie, bo ja mam ten problem w neterze. Ciekawe, czy tu będzie też problem z FPS-ami. Albo jakieś crashe. Póki co stabilnie, stabilnie. Zmieniłem pozycję kamery. Jak coś. Bo mi jeden z widzów tak doradził. Jest 140 FPS-ów. Gdzie ja mam iść? Tutaj nie ma żadnej mapy ani nic. Próbuję w tą stronę. 3 klocki. Oj, oj, oj. Do góry chyba. Chyba do góry, tak mi się wydaje. <laughs> Bo trochę już mnie smoczek uderzył. Musi być do góry, bo... O cholera. A, w dół. To jest jeszcze w ogóle tragedia. Przecież nie będę w dół kopać, no. Bez przesady. Dobra. Wow, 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 wow. Wow. Spokojnie tylko. Mogę wyjść. Mam taką zbroję, że ja mogę wyjść. Wypijemy sobie tego potka. Od razu. Od razu lepiej. Będzie lepsza wizja na wszystko. Okej. Wow, 3 smoki? Nie no, jak na razie 2 widzę. Ale mi widzowie pisali, że tutaj są 3 smoki. Raz, dwa, trzy. Dobra, to są 3. O, żeby tylko 4 nie było. Już w ogóle będzie dramat. O! Dobra, ja muszę zniszczyć te wszystkie wieże. To będzie dopiero dramat, że ja nie umiem strzelać. Ej, ten powinien się zniszczyć, no. Dobra, mamy jedną. Wow. Zobaczcie, ile tego będzie. To będzie w ogóle dramat. Dobra, druga. Nie ma sensu ich niszczyć teraz, zabijać cokolwiek, bo szkoda mi po prostu ten. Oni mi tak nic nie robią, bo mam po prostu pełno zdrowia i szkoda mi po prostu czego? Broni, bo oni się regenerują. Tym problem. No strzelaj ładnie, no. Dobra, ten łuk trzeba będzie też ponaprawiać, a łuków mi podrobiło chyba z kilkanaście na tym spawnerze. A więc nie jest tak źle.
No, traf w końcu. Czy się nie będzie dało? O, kilka strzałów już tam jest. Ciekawe, czy jest taki sposób na to, żeby to tak trafiać. Spróbujemy jakimś sposobem. Typu, o, coś takiego. O, leci ta strzała i spadła tutaj. Tak więc, no nie sposób. A też, no nie wyjdę na to, bo mnie smoki będą ciągle zrzucać. Jak jest jeden smok, no to jeszcze da radę. Ale z kilkoma smokami już nie za bardzo. No. A więc tak to wygląda. Nie wziąłem sobie żadnego bloku. Trzeba będzie trochę pokopać, trochę to poniszczyć, trochę postrzelać, jeszcze spróbuję. Wow, dostał smok. O, dwa celne strzały z rzędu. To mi się podoba. Natomiast jest kilka tych wież, co ich normalnie chyba nie zniszczę. Aj, to mogło trafić. No nie. Tak więc chyba tych kilku wież normalnie nie zniszczę, tylko te niższe. Czekaj, aż smok przeleci. No nie, kolejny dostał. Jak widać, jest tu atak tych smoków. Potworny. No. I tak się one zregenerują za chwilę. Więc w tym jest największy problem, że jak dostał, to i tak się zaraz wyleczy. Oj, a to niespodziewanie dostał. No! Traf w końcu coś. No te smoki dostają niby jakiś dips! Wow, wow, prawie mnie zrzucił. Dobra, nie, to ja nie chcę, żeby mnie zrzucił, bo to będzie tragedia. To będzie prawdziwa tragedia. O, trafił. Dobra, więc jest to jednak możliwe, ale trzeba troszkę jednak nad tym popracować.
Wow! Ale to przeżyłem, to jest po prostu hit. Już myślałem, że padnę na tym, ale dobra. I ta zbroja działa, działa. Night Vision się kończy. To trudno. Będzie po ciemku walczyć z tymi smokami, ale jest progres, bo zniszczyłem jedną z tych ostatnich wież, które mi zostały. Tam już nie ma żadnej, tu się pali ogień, tam się pali ogień. Więc zostały tylko 3-4 wieże do zniszczenia jeszcze. I mam nadzieję, że to jeszcze wystrzelam. Spróbuję chociaż, będę się starać. Jest! Kurczę, ciężko odpowiedni kąt znaleźć. Ale mam jeszcze sporo strzałów, więc popróbuję. Damy radę. No. I to jest wieża jedna z trzech ostatnich. Polecimy sobie teraz na to. I polecimy sobie ją standardowo. Bez strzału. I proszę państwa, lecimy na górę. Żaden smok mnie nie powstrzyma już. I niszczymy to. Wow! Wow, wow. Czy to jest moment dla instant health'a? Uwaga, uwaga. Uwaga. Tak, dobra, to jest moment dla instant health'a. Wypijmy to sobie. Ale to nic nie dało. No super. Dobra, nieważne. Ja myślałem, że mi to cały pasek życia odnowi. Ale jest ogólnie lipa. Mogę już sobie z tymi smokami walczyć jakoś. No, przynajmniej się starać. Dobra, i tak nic nie trafię. Bo dostałem tylko jedno źródło, z którego mogą się leczyć. A więc to jest w sumie nic. Dobra, to w sumie jest coś. Trzeba się tego jakoś pozbyć. Uf, dobra, wygrałem grę. Wygrałem. Nie wyrzucą mnie stąd, no nie ma jak. Wygrałem grę. Mogą mnie bić ile chcą, to jest koniec. Ja sobie teraz zjem to. Nie, jak teraz tego nie zniszczę, to nigdy. Uwaga! Uwaga, bo będzie huk, będzie wielki boom. Wow! Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Zniszczył to wszystko. Dobra, bo teraz zaraz go smoki wrzucą w przepaść. O kurde, co ja robię?
Wow, co się odbił? Dobra, ej nie. To jest hit po prostu. Muszę teraz je wszystkie pozabijać. Tak więc tak, pijemy mleko, żeby być wielkimi, większymi niż te smoki. A następnie czekamy, aż jakiś tutaj podfrunie. Dobra. I będziemy napierniczać ze strzału, tak żeby nie marnować za wiele. Ta, żaden się tu nie zbliży. Muszę mieć wszystkie na oku. Bo trzy smoki, o kurde. Gorzej jak we dwóch będą chcieli zaatakować. Jest co nawalać. Trzy smoki, powiem wam. Jest co nawalać. Jak we trzech zaatakują, to wtedy? Nie mają się gdzie regenerować. I to jest na plus dla mnie. Będzie trzeba naprawdę ten łuk zregenerować. Mam nadzieję, że się on nie wyczerpie. Póki co jeszcze. Ile tam jeszcze jest? Trochę jeszcze jest. Jak widać. Drugi strzał to żeby wypadało trafiać. Marnuję strzały. <laughs> Trudno. Mam spawner, tylko żeby łuku nie zmarnować, bo to będzie lipa. No. No to mamy pierwszego smoka! Jej! Znaczy nie wiem, czy mam tam podejść, czy nie. A dobra, powinienem tutaj podejść jednak. Żeby zebrać z tego expa i co? Jest go dużo. Naprawdę super, że jest tak dużo expa. Tu jeszcze jest ten exp, gdzieś tutaj spływa. Oj, te smoki mi atakują, jeszcze będą kolejne, to w ogóle będzie hit. Będą kolejne smoki. No, muszę właśnie patrzeć, gdzie one są. Żeby je móc zniszczyć. Ale unik, piękny. Będą trzy jaja, ciekawe to będzie, jak będą trzy jaja. To będzie w ogóle super. Dawać mi tu tego smoka, dawać go. Mamy go! Wow, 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 wow. Tyle expa. Ja to wszystko znowu zbieram. Dobijemy do 100. levela? Dobijemy, no a jak? Musi być 100 poziomów. Kurczę, prawie mnie wysłał ten do normalnego świata, ja chcę go pokonać. Teraz by się przydały właśnie strzały. No bo jest trochę lipa. Czy on będzie podfrunął tutaj, podfruwał? Dwa jajka są, już będzie trzecie jajo. Trzy jaja smoka, to w ogóle będzie hit. Wow.
Już się nie mogę doczekać. Au! Mam go! Tak. Więcej expa, więcej, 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 więcej. 9, 5, 9, 6, 9, 7, 9, 9 i proszę państwa 100! Setny poziom, no jak pięknie. Tu jeszcze trochę jest. Dobra, no, tu jeszcze trochę jest. O, będzie nawet to pierwszy. Dobra, nie przesadzajmy, jest setny poziom. Jest super, tak powinno być właśnie. O, tu jakaś pochodnia? Co to robi pochodnia? Co w ogóle? Nieważne. Czy mam jakieś, żeby się tu dostać w ogóle? Wskoczymy, ok? Wskoczymy i zakończymy tak właśnie ten odcinek. Bo naprawdę było super. Gdzie jest trzeci? O, tak żeby miał. Dobra. Muszę przeskoczyć na tamten jeszcze. A więc to będzie wyzwanie parkurowca. Ach, się nie udało. Spróbujemy jeszcze raz. Squido w parkurze jest nie taki zły. Mam nadzieję. No. Squido w parkurze nie jest taki zły. Tutaj ma pochodnię jakąś darmową. O, wszystko to pokonał. Wszystkie te smocze jaja, jak widać teraz są w kadrze 3 smocze jaja. Jest pięknie. Wszystko Squido pokonał. Ma całkiem fajny ekwipunek. Jeszcze będzie to enchantować. No. I jeszcze będziemy się bawić na Skylarge, ale póki co jest to na tyle. Fortunka mi się bardzo podoba w siekierce. Nie wiem, czy będzie więcej drewna dropić, czy czego, ale okej, fajnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o tych łapkach w górę. Na razie, pa i cześć.